Hologramowy Świat 2. Intuicja. Rozdział 2. Bogowie. Dławiący dym ego oplata wnętrze chaty i ciała ludzi.
Ha, ha! Niech strach trwa! Niech trwa strach!
I upajając się własnym głosem, układa się z dymu w ogromne oblicze, w którym widzę cierpienie i ból tysięcy pokoleń.
Jak możesz być taki okrutny?
Zwracam się do niego.
Nie ma w tobie życia. Cóż to za paskudna twarz? Strach! <laughs> Haha, strach! Idź i patrz dalej. Ojcze, czy Kon będzie zadowolony, jeśli włożymy figurkę i muszlę do Puquios? Czy da nam wodę?
Dziękuję za wysłuchanie fragmentu. Audiobook w pełnej wersji dostępny jest na stronie autorskiej www.iwonagajda.pl, Empik Go i innych platformach.